Hejka, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem na kanał. Chcieliście go na Instagramie, zrobiłam ankietę, wyraziliście taką chęć, więc dzisiaj nagrywam moją rutynę po przyjeździe z wakacji. Przyjechałam w piątek, dzisiaj jest sobota i specjalnie dla Was zostawiłam moją walizkę, żebyście mogli zobaczyć moją całą rutynę. Nie ruszałam nic, dzisiaj dopiero będę wszystko ogarniać, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc co, od czego zaczynamy moją rutynę? Zaczynamy od otworzenia walizki, od pakowania wszystkiego. Zaczynam zawsze od wrzucenia brudnych rzeczy do ubrań. Nie mam ich dużo, bo przed wyjazdem prałam, bo bałam się, że tutaj mi nie wyschnie, bo zależy jaka będzie pogoda. Więc część mam wyprane, ale i tak troszeczkę ubrań jest do wyprania, więc wszystko wrzucam do pralki. Nastawiam pranie i lecimy dalej. To jest moja walizka po przyjeździe. Jest tutaj już kilka rzeczy z niej, przyznaję, wyciągałam, bo potrzebowałam po prostu pielęgnacji i tak dalej, ale tak to większość rzeczy jest, jest tak jak była. Zabieramy moje brudy. Mam w takiej reklamówce, żeby po prostu nie mieszały się z czystymi ubraniami. Jakbym jakiś nie wykorzystała, to żeby się nie mieszały i chowam je do jakiejś reklamówki. Teraz zabiorę się za wypakowanie całej walizki i zajmę się wypakowaniem kosmetyków z kosmetyczki, a na samym końcu zajmuję się wypakowaniem wszystkich y, ubrań z kosmetyczki, bo, znaczy z walizki. No więc za to się zabierzemy. Mam tu dwie kosmetyczki, jedne z kolorówką, drugie z pielęgnacją. Po wypakowaniu kosmetyczek zabieram się za mycie gąbeczki, pędzli, które są brudne, które po prostu wymagają tego wyczyszczenia. No, a kosmetyczki już są wypakowane, więc teraz tylko myję pędzle i będą one do suszenia. Chowam teraz te ubrania z suszarki, które są tutaj i robię miejsce na nowe, bo przed wyjazdem po prostu wszystko wyprałam i zostawiłam, więc teraz będę wszystko ściągać, chować.
You're the kind of guy I can't keep my eyes off. You're the kind of guy I just can't get enough of. And I know this is crazy, but I'm crazy about you. And I know this is fast, but I gotta make it last. And I just want you to know I've never felt this way, and I just want you to see You drive me crazy.
Pięknie wyglądam w ręczniku, ale teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli do mojej pielęgnacji po właśnie takich wyjazdach. Przeważnie używam normalnie wszystkiego tego samego, tylko bardziej skupiam się na pielęgnacji, na oczyszczaniu mojej skóry. Tutaj czułam, że ta cera była trochę zanieczyszczona, bo zapomniałam wziąć czegokolwiek do oczyszczania, żadnego peelingu, nic nie wzięłam, więc czuję, że moja skóra potrzebuje oczyszczenia. Więc zaczęłam od umycia buzi właśnie takim, mm, takim emulsją do mycia do twarzy. Ja ją bardzo lubię, ona jest mega delikatna, więc y, fajnie się u mnie sprawdza. Następnie do oczyszczenia buzi użyłam takiego krwawego peelingu z Eveline. To jest y, coś na wzór tego y, peelingu z The Ordinary. On jest cudowny, ja go bardzo lubię, aczkolwiek właśnie pilnujcie tego czasu, żeby nie przesadzić, bo można sobie zrobić krzywdę, bo to już jest taki mocny peeling, to jest peeling z kwasami, więc warto pilnować sobie tego dziesięć minut, najlepiej na sam początek zrobić pięć, żeby zobaczyć, jak cera zareaguje. No, więc ja po wyjazdach bardzo lubię używać tego peelingu, raczej na co dzień, znaczy raczej mm, nie używam go bardzo często, używam go tak raz na miesiąc, yy, regularnie, ale nie, nie, że tak co tydzień, raczej nie. Mm, co tydzień używam dużo lżejszych peelingów enzymatycznych. No i następnie przejdziemy sobie do maski. Zaraz ją założę. To jest taka maska z Biedronki. Nie wiem, jeszcze nie miałam jej, ona jest maską nawilżającą na tkaninie. Nie miałam jej, one były za trzy złote cztery w Biedronce, więc kupiłam dużo takich masek. One były różne, były nawilżające, odświeżające i tak dalej. I akurat dzisiaj użyjemy sobie tej y, nawilżającej. O, czuję, że ma mm, dużo produktu, dużo tej, y, dużo tego nawilżającego, więc dobrze, że jest dobrze nawilżona. O, i wygląda tak, zaraz Wam pokażę. Nałożona i zobaczymy, ile się czeka, pewnie z piętnaście minut. dziesięć minut, więc super, dziesięć minut jest taka szybka i ma dużo produktu, więc ja sobie tutaj go rozprowadzam na dekolt od razu. No i szybko Wam pokażę, co będę używać później, bo to nie ma sensu czekać. Następnie jest takie serum z Nacomi z peptydami dziesięć procent. Ja Wam tu przy wyostrzę. Tak, ono jest super, ja je bardzo lubię, jest lekkie i na co dzień, i, i rano, i wieczorem go używam. Krem pod oczy, bo te oczy często są też trochę lekko, ta skóra jest taka, wiecie, nadwyrężona. Też opalałam się, więc warto nawilżyć skórę pod oczami. Krem nawilżający na sam koniec. Ja już nie pokażę Wam, jak to nakładam, bo nieraz to pokazywałam. Chciałam tylko pokazać tą część pielęgnacyjną, więc chyba to będzie na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał.
Z taką rutyną. Ja skupiam się właśnie po przyjeździe najbardziej na sprzątaniu, na ogarnięciu domu i właśnie odkurzałam jeszcze, nie wiem czy to mówiłam, ale odkurzałam, myłam podłogi, myłam talerze, jeśli coś mi pozostawało, więc ja skupiam się z tą rutyną na właśnie sprzątaniu i na ogarnięciu notesów, które mam, czyli moich bullet, bullet journali. Nad tym się skupiam najbardziej, więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i widzimy się w kolejnym. Cześć!